Oto wielka tajemnica wiary.
Siostry i bracia, Ewangelię, którą słyszymy w tą niedzielę, zawsze czytam na pogrzebie. Daje ona pocieszenie rodzinie, która uczestniczy w tej uroczystości, że to, co się stało, nie jest końcem. Śmierć nie jest końcem, tylko przejściem do życia wiecznego, przejściem do domu Ojca. Nie mamy tu miejsca stałego. Wciąż do nowego dążymy. Jak mówi jedna piosenka. Życie ludzkie jest jak wyprawa, jak wycieczka do wymarzonego miejsca. Tak jak Jezus mówi, ja jestem drogą i prawdą i życiem. Więc trzeba się do tego dobrze przygotować. Najpierw trzeba określić miejsce, w którym się znajduję. Jaka jest prawda o mnie? Trzeba poznać prawdę o sobie samym. Jaka jest moja relacja z Bogiem? Jaki jest stan mojej wiary? Stan mojego ducha? Co jeszcze trzeba zmienić? Co poprawić? Za co przeprosić? Jaki, jaką prawdę o mnie samym, o mojej relacji z Bogiem pokazują nam rekolekcje, którą zorganizowała nam pandemia. Drogą, którą należy prze- przebyć, jest nasze życie. W zgodzie z wolą Bożą, w zgodzie z własnym powołaniem, o odkrycie którego modlimy się cały tydzień, w zgodzie ze Słowem Bożym, z tym, co do nas mówi Pan Bóg przez słowa Pisma Świętego.
Drogą są sakramenty. Dobrze odbyta spowiedź, coniedzielna Eucharystia i Komunia Święta, odkrywanie życia rodzinnego w małżeństwie i służba w kapłaństwie i życiu konsekrowanym. Na końcu tej drogi jest cel. Cel naszego ludzkiego, ziemskiego życia, czyli życie wieczne z Bogiem. Tam dopiero odpoczniemy. Jak mówi często cytowany święty Augustyn, niespokojny jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Bogu. Nie wiadomo, czy w tym roku będą jakieś wakacje, jakieś wyjazdy. Pewnie nie. Warto więc dobrze przygotować i dobrze zaplanować wędrówkę naszego życia. Tak, jak Pan Jezus mówi: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Jezus czeka na nas w domu Ojca, gdzie jest przygotowane mieszkanie, gdzie dla każdego z nas przygotował mieszkanie. Jak będzie wyglądało to spotkanie? Tego nikt nie wie. Święty Paweł napisał: ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, jak wielkie rzeczy przygotował Bóg dla wierzących. A jedna piosenka mówi: będzie to piękne spotkanie, spotkanie, którego nie zna nikt. Będzie to przebywanie na wieczność i po wieczne dni. Jasność stanie przed tobą, a ciemność na zawsze przeminie. Pan wyjdzie na to spotkanie w jedynej, w jedynej dla ciebie godzinie. Posłuchajmy tej piosenki w wykonaniu naszej parafianki.
Nie mamy już miejsca stałego wśród wszystkich zakątków tej ziemi. Szukamy wciąż miejsca stałego, wciąż do nowego dążymy. Ale przyjdzie taki dzień, gdy zapuka do ciebie ktoś. Wówczas powie ci, odnalazłeś swój dom, dom spotkania miłości.
Będzie to piękne spotkanie, spotkanie, którego nie zna nikt. Będzie to przebywanie na zawsze i po wieczne dni. Jasność stanie przed tobą, a ciemność na zawsze przeminie. Pan wyjdzie na to spotkanie w jedynej, w jedynej dla ciebie godzinie. Będzie to piękne spotkanie, spotkanie, którego nie zna nikt. Będzie to przebywanie na zawsze i po wieczne dni. Jasność stanie przed tobą, a ciemność na zawsze przeminie. Pan wyjdzie na to spotkanie w jedynej, w jedynej dla ciebie godzinie.